Zniszcz M-komy, widzisz? Czyli my teraz musimy nacierać.
Aha, o kurwa.
My nacieramy, oni bronią.
Ciekawe, czy nam się uda. Nie wiem, czy nam się to uda.
Już walą do nas, o.
No tylko granatami trzeba ich napierdalać. Dawaj, człowieku. Kurde. Jogo Bela, muszę wziąć inny ten... Szturmowca może. I co, kto to ten uzbroił ładunek? Ktoś go musiał uzbroić.
No ewidentnie.
Zniszczył się, zobacz. Dobrze, dobrze.
Ale mnie trafił.
Ale walą. Policja, proszę przyjeżdżać. Policja, proszę przyjeżdżać. Ty, cel im uzbroiłem.
No, zajebiście.
Rozumiesz? To
Kurwa, skąd on mnie podjął?
oznacza, że dostanę punkty. Też dostałem 200 punktów za to, że to zrobiłem. Dobrze, dobrze. Jest. Jest.
Kurwa, wyjebał mnie granat.
Udało się.
A co typ zrobił?
O.
Patrz, chodź tędy, patrz. Do góry widziałeś, jak wszedł?
Ta, po tej drabince.
No. A oni kiedyś pisali, że te drabinki to przesada, bo ludzie wchodzili kurwa na wszędzie na tymi drabinkami.
No ta. Sam tak robię.
Nie wiem jak teraz,
Jak tego używam.
ale tak było. Ja nigdy tego nie użyłem. Ty zabił... Ciebie też zabił? Nie.
Nie, ja jestem tutaj schowany, ale gościu do mnie wali cały czas.
Ale fajnie się podłożyło bombę.
Nie ma sensu brać kurwa inżyniera, bo tu nie ma czołgów.
No. Na B czy na A? Może na A.
Kurwa, gdzie ja jestem, chłopie? Tu, na samym winklu gościu stoi i napierdala, co nie?
Ło.
Na samym rożku mapy, kurwa, człowieku. O tu.
Mhm. Dawaj szybko. Aj!
Kurwa. Wyj chuj strzelił.
Nie zdążyłem uzbroić celu też.
Dlaczego jestem cały czas na adrenalinie jakiejś?
Wtedy takie kolory się robią żywe. Na tej adrenalinie.
Mhm, idziemy na B.
No. No dobrze. O Jezu.
No, ale mi plecy zrobił. Jest tam za winklem, a to nie ty.
Na górze stoi. On był kąpany w rzece Prypeć. O Boże.
Kude mo. Kurwa, za daleko.
Kurwa, skąd?
Jo, cel uzbroiłem.
No to ja już cisnę do ciebie, człowieku.
Coś tu biegnie. Jo, odblokowałem jakąś broń.
Ale go kurwa trafiłem w łeb i padłem.
Ty tak zrobiłeś?
No.
Yeah, uzbroiłem Rokaro cel.
Nieźle. Leżysz? Ja też. O, rozbroił gościu.
Yeah.
Kurwa, ale leją.
Yeah, okar. Też tu robią rzeźnię na tym serwerze. Się strzelają. Gdzie teraz mamy iść? Wszystkie sektory im rozwalamy.
Mhm.
Oni słabeusze są, powiem ci. Nic nam nie mogą zrobić.
Mhm.
Grają jak boty.
Atakować tamten cel! Ruchy!
No, jednak też mnie zabili. Ty, on tu w piwnicy stoi i mnie zabił.
Kurwa, mnie też.
Nie, on tu stał pod schodami, tu się schował.
Kurwa, dostałem!
Ja w niego strzelałem w schody zamiast w niego.
Kurwa, ale napierdalają.
Tak.
Ja pierdolę, no od razu mnie zdjął.
Kurwa. Dawaj na alfa, chłop.
Zabezpieczyć i utrzymać tamten cel!
A na B już.
Ta, ja na B jestem.
O.
Poleciał odłamkowy!
Aj, zapatrzyłem się nie tam, gdzie trzeba. O, Karo!
No, elegancko.
Pojechaliśmy.